Witam wszystkich bardzo serdecznie, z tej strony Xizer, w kolejnym odcinku, moi drodzy, z naszej cudownej Phasmophobii na kanale. Moi drodzy, ja wróciłem sobie elegancko z roboty i załączam Phasmo, żeby sprawdzić, jak tam, moi drodzy, trwa event, jeżeli chodzi o tutaj ilość procentów wbicia przez ludzi, przez nas w sumie, jakby nie patrzeć. Także zobaczymy, co my tutaj mamy, moi drodzy.
Welcome back. I've got
Czy już możemy to odebrać, czy jeszcze nie? To jest pytanie, bo no patrzcie, 93% mamy, także spontaniczny, moi drodzy, tutaj, że tak powiem, tutaj statement mój, ale ten jeden dzień, co dali twórcy, chyba jest na marne, tak właściwie, bo ludzie chyba się spieli i nawet jakbyśmy odjęli jeden dzień, to by był teraz, moi drodzy, jeden dzień i 23 godziny, jeżeli się nie mylę, także raczej ogólnie myślę, że to, co już dodali jeden dzień, to raczej na spokojnie nam by i tak wystarczyły te dni, co były. Tak mi się wydaje, mogę się mylić, ale brakuje nam tylko i wyłącznie 7%, moi drodzy, do wbicia, także nie jest to naprawdę dużo. Także ładnie, ładnie w miarę, kurczę. Jesteśmy coraz bliżej, moi drodzy, trofeum, które oczywiście każdy z nas chce zdobyć. Lecimy oczywiście na Willow Streetie dzisiaj na elegancko, na spokojnie, kurde, bach, bach, moi mili, wiecie o co, come on. No i co? Jeżeli oczywiście lubicie serię, pamiętajcie o lajkanie się w górę, o subskrypcji na kanale, komentarzu, moi mili.
equipment and prepare accordingly before starting the investigation.
I co my tu mamy? Jay Huntley.
There's been no reports of violence or sightings, but remain careful.
Kadzidło, czujnik, okej, no dobra. Lecimy, moi drodzy. Ogólnie to myślę, jak wam poopowiadać dzisiejszy dzień, ponieważ dzisiejszy dzień zaczął się w dość interesujący sposób, jeżeli chodzi o robotę. Czyli, moi drodzy, awaria ponad godzinę, <laughs> jeżeli chodzi o maszyny. Ogólnie, bo to jest tak, wiecie, że jak jednak jest trochę taka dłuższa przerwa, tutaj był, wiecie, poniedziałek wolny, to maszyny są wyłączane i w ogóle. I zawsze to się kończy identycznie, czyli może nie aż tak, jak dzisiaj było, ponieważ musieli aż inżyniera ogólnie wezwać tutaj utrzymanie ruchu. Coś się tak spieprzyło, że ponad godzinę staliśmy, dopiero o 7:13 chyba ruszyliśmy z produkcją jakąkolwiek w ogóle, fun fact. Nie żebym narzekał, broń Boże, oczywiście, na amen. Ale no kurczę, tam się spierdziliło ostro coś, tam musieli kombinować, kurde, chłopacy i w ogóle, moi drodzy, także było śmiesznie, że przychodzimy do roboty, wiecie, i takie niespodzianki jak stanie godzinę w sumie i nic nie robienie jakby. Całkiem interesująca rzecz, moi mili. No i poza tym co? Takie mieliśmy pod nadzorem dzisiaj akurat, także też się jakoś niesamowicie dzisiaj nie narobiłem, nie będę ukrywał wam tutaj pod Bogiem. No i co? I wiecie, tam kurczę trochę było mieszaniny, jeżeli chodzi o jakieś... O, co my tu widzimy? Bonerek. Mieszaniny, jeżeli chodzi było o jakieś te komponenty nasze ogólnie. Potem się zorientowaliśmy, że jednego nie ma ogólnie takiego ważnego, który jest potrzebny do w ogóle produkcji całego jakby produktu, ale inżynierowie oczywiście zadecydowali, że trzeba najzwyczajniej na świecie, tak jakby, moi drodzy, wyskipować dany komponent, czyli żeby go nie postawiło na płycie. No i tak zrobiliśmy i uwaga, Przeszliśmy w ten właśnie produkt o godzinie chyba, która to była? No 10, tak nawet, nie, 9 w sumie 30 to była chyba. I nie skończyliśmy go do tej pory, ponieważ się pieprzyło tak bardzo, że <laughs> było zabawnie. Także dzisiaj było dość mało do roboty, naprawdę nie ukrywam, ale czasami, moi drodzy, takie dni są potrzebne naprawdę, żeby iść i się opierdzielać i dostać pieniądze za to, naprawdę. Bo czasami może być o wiele gorzej, czyli idziesz i zapieprzasz całe 8 godzin ostrego harowania. Co wybieram? Oczywiście wybieram opierdzielanie się, jest to logiczne. Także troszkę się dzisiaj działo, ogólnie troszkę się działo, ale nie będę narzekał. Troszkę się działo i się troszkę nie działo. Ja tak gadam, wiecie, że się działo, jeżeli chodzi o głównie poszukiwanie tych wszystkich rzeczy, co było nam potrzebne, a tego nie było. I się i tak nie znalazło, ale nie działo się ze względu na to, że jak potem weszliśmy w tą produkcję, to po prostu nic nie robiliśmy. No ja się tam sobie latałem, tam kurczę, na jakieś tam inne stanowiska. Tylko że potem mnie odesłali, bo o, nie masz preferencji do robienia tego. A jest ranek, także chodzi góra i inni. Mówię, no to spierdzielajcie. Ja chciałem dobrze, <laughs> było zabawnie. Potem wróciłem do siebie, potem mnie wysłali na linię obok, bo tam, kurczę, też produkcja już ruszyła, bo dzisiaj wszystkie linie miały pod nadzorem takie produkcje. Ale najważniejsze jest to, że pierwszy dzień, moi drodzy, minął. Tylko środa, jeszcze czwartek, piątek, kurde, i w piątek od razu po robocie, moi drodzy, jadę tutaj właśnie do tego, do Gdańska z Benitem. Także wybaczcie, moi mili, jak w piątek nie zjawi się odcinek, ponieważ nie będę miał w piątek ani w sobotę, kurde, ogólnie rzecz biorąc. Nie znajdzie się odcinek na kanale, w niedzielę może potem, ponieważ najzwyczajniej na świecie nie będziemy w domu. Więc sorry for that, jakiegoś shortsa, moi drodzy, pewnie wrzucę. Jak ktoś może tutaj obserwować, to śmiało, obserwujcie tutaj te shortsy. Jakieś skręgli, może kurde, tam jakieś wpisy rzucę, także tam możecie, moi drodzy, followować, jeżeli chodzi o shortsy. Teraz tak, moi mili, po krótkiej gadce już czas znaleźć pokój duszka chyba, nieprawdaż? By się bynajmniej przydało. Dobra, także daily vlog wam zrobiłem. Elegancki, elegancki daily vlog. Jeszcze postanowiłem się, moi mili, ja mam umiejętności jednak kulinarne w miarę, powiedzmy, niezłe. Także postanowiłem chłopakom, Benek prosił tutaj, żebym zrobił im torta ogólnie na urodziny. I właśnie zrobię torta, jutro idę po produkty. Będzie to tort Oreo, kurde, moi drodzy, przekładany, kurde, frużeliną malinową, jakiś mascarpone chyba i właśnie takim bitą śmietaną, coś takiego, kurczę. Jednak mam abilitki do tego, że tak powiem, ja jestem, jednak ukończyłem szkołę cukierniczą, jakby nie patrzeć, także ja tam w miarę umiem takie rzeczy robić, moi drodzy. A że Benito, kurde, i chłopaki już mnie prosili od jakichś chyba 3 lat, żebym w końcu to zrobił, to może w końcu najwyższa pora, żeby po prostu się wziąć rzeczywiście i no stracić trochę tego czasu, bo to nie będzie taki hop siup jednak, ale wiecie, czego się nie robi dla swoich ziomalków, nieprawdaż, kurczę, moi drodzy? No prawdaż, prawdaż, także trochę czasu to zajmie, ale dom rodę, dom rodę, dom, dom. Dobra, jest to piwnia w ogóle, jak zauważyliście chyba. Mam questa na kruca, dlatego ja go wziąłem, czy ja go wziąłem po prostu tak o? Okej, wziąłem go po prostu tak o. Całkiem ciekawe. Bo się zagadałem, wiecie o co chodzi, nie? Kurde. Dajmy sobie tutaj czujnik różku. Czujnik różku, różku. Are you here, bro? To jest światło włączone? Nie, okej.
To ja, tak? A czemu w ogóle nie ma? Ja przecież miałem trzecie kupione, chyba się nie wyekwipowało. No unlucky troszeczkę. Troszeczkę, moi drodzy, unlucky. Dobra, tutaj w tym pokoju, no tu ogólnie jest w całej piwnicy trochę zimno. Kurde, nie. Uuu, zgasił światełko mi. Jakieś fingerprinty, no i tak nie wie. O, nie jest to oni, spoko. Ale patrzcie, nawet nie jest ten. Okej, no nie oni. Tyle wiemy, chociaż pierwsze informacje nie jest to Onichan Ohio. Także spoko. Także spoko, spoko. Lecimy po itemki, moi drodzy, i obstawiamy, obstawiamy. A obstawiajcie, jaki to jest duch, moi drodzy. Sobie możecie zawsze powiedzieć teraz, w tym momencie możecie pomyśleć, jaki to będzie duch. Sobie w głowie to zapisać i zobaczymy, czy zgadniecie. Chyba że w komentarzu chcecie zapisać, potem edytować. Edit jednak to nie był ten duch. Wiecie, o co chodzi, trochę zabawy. Co my tu mamy? Nic nie mamy chyba, co? Okej, dotknął drzwi T. I fingerprintów rzeczywiście chyba nie widzę, niestety. Jo. No dobra, ja sobie zrobię oczywiście fotę tego. Bo czemu by nie, interakcja 3 zawsze mile widziana. Okej, czyli tak, UV-kę mogę wykreślić śmiało raczej, bezproblemowo tutaj myślę, że nie ma UV-ki. To nie wiem, jak rozstawić, wiecie, tak. Okej, no znowu tapnąłeś, na pewno nie ma tych. To nie był double tap, bo nie był tak szybki. Ale dobra, zrobię sobie zdjęcie jeszcze jedno. Mamy chyba quest na zdjęcie ducha? Nie, okej. Mamy czujnik ruchu ogólnie, no skoro on tutaj to dotyka, no to jakby. Jak postawię może? Are you here? Are you close? How old are you? O! O! A! Nie! Zostaw moją dupę! Kurwa! Nie! A! I'm still standing through the oldest time. Ja cię sunę, proszę państwa. Kolega tutaj, no. Agresorka gaming chyba jest robiona. Ale zrespił się w tamtym pokoju rzeczywiście. Chyba czas wziąć pilsy. <laughs> Kurde, nie spodziewałem się hunta, ty. Teraz biorę smudge ze sobą. Ty dobrze, że na szczęście tam zamykałem mu drzwi, więc wiecie, tam, jak to się nazywa? Point of view? Nie point of view. Line of sight mu, kurde, wyłączyłem w miarę możliwości. Także, no tyle dobrze. Kurczę, no. Nie spodziewałem się hunta. Nie spodziewałem. Na razie nie mam pomysłu ogólnie, co to jest. Ten double rzut tak mnie trochę tam przekonał do poltergeista. I te leżące przedmioty tutaj tak dość mocno porozrzucane rzeczywiście. Jest to możliwe, że polter ogólnie. Bo tamto to nie było. Okej, to jest mój spirit box, tylko spokojnie, Piotrze, nie denerwuj się. Okej, no chyba kolega gości bardziej tutaj.
Are you here? Are you close? How old are you? Okej, no tutaj ewidentnie on lubi rzucać sobie, nie? Dobra, okej. Ja sobie tutaj mogę robić tutaj elegancki polterbomb w razie W. Dlaczego by nie? Coś więcej? Na razie nie chyba. Dajmy tą książkę jednak tutaj. Temperatura w tym pokoju wynosi 4 stopnie. No 4 i parę. No dobra. How old are you? Are you close? Okej, no spryta też wykreślę w takim razie. To chyba on uchodzi rzeczywiście już, co? Jo, indeed. Dobra. To rozstawimy sobie tutaj, moi drodzy. No i teraz tak. Czy są tu jakiekolwiek orby? Właśnie, to jest pytanie. To jest mój doc. A nie, to są orby, okej, mamy Orbiksony. Więc to raczej nie jest ogólnie rzecz biorąc, mi się wydaje, moi mili, w skrócie wam powiem, pan kto? Pan Rajczu, nie, mam na myśli tego, jak on ma. Upiór! Widmo, sorry. Widmo, widmo. No powiem tak, upiór to nie jest, bo to jest Revenant. Był mega szybki, jakby mnie gonił. Hi, Yurei Rajczu. No ciekawe duszki nam się trafiły, powiem wam szczerze. Dość intrygujące. Bo kwestia jest taka, że ja muszę iść, kurczę, wiecie po co? Po pierdzieloną świeczkę. Ale najpierw, może nie sól, może najpierw sobie dotsa dajmy, bo jak będzie dotsik, to będzie to Yurei. Tak, dobrze mówię? A, no to nie wiadomo, kto to będzie. Każdy z nich ma dotsa prawie możliwego. Trochę unlucky, bym powiedział. Także dotsik raczej będzie, obstawiam. Myślę, że jest to pewniak. Chociaż kto wie, może nie będzie dotsa i akurat będzie to upiór rzeczywiście. Ale nie, no nie może być Revenant. A upiór to jest Revenant, a on jednak tutaj, proszę państwa, widzieliście. Widział mnie i nie przyspieszył na szczęście, bo tak to był dawno temu martwy, także akurat jeżeli chodzi o Revenanta, to śmiało możemy to wykreślić. Okej, fajny throw taki kolego nawet. Dość. Gdzie ja mam aparat? BQ, właśnie, <laughs> hej. Dobra. Can you show yourself? On the dots, please? No nie wierzę, że nie ma dotsa ogólnie, no. Kurde, dawaj, many. Jaki jest procent szans na to, żeby nie było dotsa niby? Jakie tutaj tempsy są, co? No 2 stopnie. Okej, spalę tak, powiem tak, zrobię to. Policja? Okej, tam zachwyciło dalej, tak jakby. No dobra. No kurde, musimy i tak po świeczki iść, także doesn't matter. It doesn't even matter. No dobra, zapalmy sobie światełko. Bach, bach, rozumiesz, o co chodzi, byku. No i tuptamy. Sól to tam jakoś niesamowicie nam niepotrzebna nie jest. Jedynie może na schodach do zeslowowania kolegi, jak będzie agresywny, a był początkowo agresywny. Czy to był movement Tchaja? Właśnie tak powiem wam, że tutaj jednak duchy mają plus 25% do szybkości na tym trybie, więc Pewności nie mam niestety. Weźmy tak, to aparat mam w ręku, Boże, man, are you kidding me? Are you fucking kidding me? Ten dots, tak powiem wam, że kurde, tak nie wiem. A jakbym skreślił dots, to zostaje tylko upiór w ogóle, fun fact, także trochę intrygujące. No orby widzimy, że latają rzeczywiście, nie? To jakby jest fakt. O tym się mówi. Kurde, no ale zagwozdka lekka. Ale nie może to, jak no Revenant? Nie, no biło mi serce raz. On mnie widział. Byłem, kurczę, na jego celowniku wręcz. Więc trochę głupio, jak to będzie Rebus, imo. Na pewno zaniosę mu świeczkę. To for sure. To for sure. And numb deal down through the oldest time. To wyrzucę, moi drodzy, smudge'a wyrzucę. Ta temperatura tutaj na pewno jest taka w miarę. O, jest freezing temps, moi drodzy. Zostaje nam. Okej, pismo ducha nie. No ale spiryta nie ma, no jak? No kurde, no to projektor musiał być, ale gdzie jest ten projektor w takim razie? Okej, well, here is the fucking projektor. Jak na zawołanie, nie będę narzekał. Smudge'a jednak wezmę w rękę sobie, wiecie co? Can you show yourself on the projector? A przecież nie mam zdjęcia ducha, że muszę zrobić, ty. Proszę państwa. Czy to się nie zaliczyło? Excuse me? Jak on ma na imię? J. Huntley. Jane Huntley, do you wanna hunt me? <laughs> Hey, bro. Do you wanna hunt me, Jay Huntley? Iś. No i elegancko. Jeszcze zdjęcia ducha, moi drodzy. No kurde, bing bang bong, bingo, bango, bongo, biś, baś, boś. Czyli moje tutaj wyliczenia były całkiem prawidłowe, moi drodzy. O Jezus, to fuck, przestraszyłem się ruszających drzwi, ty. Powiem tak. Ja stąd idę, nawet nie używam kart, moi drodzy, nie ma po co. Ty parówo denta, get lost. Fuck off, get lost. Ale no, agresywny ten hunt pierwszy, co był. Co byłem bez smudge sticka, naprawdę, kurczę, był całkiem taki, no czułem się pod presją niestety. Ale wyszliśmy z tego, moi drodzy, udało się. I niestety też zrespiły się tylko chyba, no nie, trzy totemy, to całkiem nieźle. Trzy totemiki to tam jeszcze w miarę. Trzy totemiki to tam jeszcze, moi drodzy, akceptowalnie. Ale widzicie, ten Dots akurat tak musiał się zrespić. Fun fact, że ostatnio na odcinkach, kiedy mówię, że nie ma Dotsa, albo że fajnie jakby się Dots zrespił, akurat Dots się zrespi. Także mam farta niesamowitego i jest to Yuri Owsienko, moi drodzy. 19 punktów Krwawego Księżyca, bardzo mi to się podoba, moi drodzy. No i co? Elegancko sobie pomalutku wbijamy tutaj, także bardzo fajnie. Ja wam, moi drodzy, dziękuję za oglądanie tego materiału, który był całkiem ekscytujący, nie powiem, także jeżeli wam się spodobał, pamiętajcie o lajkęsie w górę, o subskrypcji na kanale, komentarzu, moi drodzy, a ja się już z wami żegnam, także trzymajcie się do następnego, czyli do jutra i pa pa.